Jeżeli zostawisz łapeczkę w górę w ciągu następnych pięciu sekund, to nic się nie stanie. Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Miigao i w tym filmiku zaprezentuję wam pięć sekretnych zmian w sezonie pierwszym. Na samym wstępie chciałbym was zaprosić na mojego Instagrama, gdzie pokazałem twarz oraz na wszystkie konkursy, które wyświetlają wam się teraz na ekranie. Nie zapomnijcie również zasubskrybować mojego kanału oraz zostawić łapeczkę w górę pod tym materiałem. A więc pierwszą sekretną zmianą w sezonie pierwszym jest ponowne rozpalanie ogniska. Każde ognisko, które obecnie znajduje się na naszej mapie, możecie rozpalić za darmo. Do tej pory, gdy ktoś zrobił to wcześniej, nie mogliście już nic więcej zrobić. Jednak od tego sezonu każdy z was może je ponownie odpalić za pomocą trzystu sztuk drewna. Działa to mniej więcej w ten oto sposób. Według mnie jest to bardzo fajna, jak i przydatna opcja, która została dodana do Fortnite'a. Drugą sekretną zmianą w sezonie pierwszym jest ponowne dołączanie do kolejnej rozgrywki. Jeszcze niedawno był poruszany temat opcji, która umożliwiałaby nam odpalanie nowej rozgrywki zaraz po zgonie. Jednak do tej pory zawsze musieliście wyjść do lobby i oczekiwać później na dołączenie do kolejnej rozgrywki. Zawsze wyjście do lobby i oczekiwanie na ponowne dołączenie do gry było męczące. Nic trudnego, od początku tego sezonu zaraz po zabiciu możecie uruchomić ponownie rozgrywkę, nie wracając do lobby. Wystarczy, że zamiast kliknąć opuść rozgrywkę, klikniecie ten oto przycisk. Zaraz później poczekasz, aż dołączycie do kolejnej rozgrywki. Przy okazji tego zaoszczędzicie trochę na czasie i będziecie mogli szybciej dołączyć do innej rozgrywki. Trzecią sekretną zmianą w obecnym sezonie jest możliwość chowania się w różne przedmioty. Jest to dość ciekawa opcja, która pojawiła się wraz z startem tego sezonu. Opcja ta umożliwia nam schowanie się w sianie lub śmietniku przed przeciwnikiem. Również dzięki tej zmianie możecie zaskoczyć przeciwnika, wyskakując zaraz za nim. Sami zobaczcie, jak to wygląda w praktyce. Tak więc jest to trzecia bardzo fajna, jak i przydatna opcja w sezonie pierwszym. Kolejną ciekawą zmianą w sezonie pierwszym jest nowy przedmiot, którego znajdziecie na mapie. Jest to dokładnie maszyna do ulepszenia różnych przedmiotów, które mamy w naszym ekwipunku. Pamiętajcie, że chodzi tylko o bronię. Przykładowo, gdy chcemy ulepszyć fioletową pompę w złotą, musimy zapłacić trzysta pięćdziesiąt sztuk każdego materiału. Maszyna jest w różnych miejscach na mapie i czasami, gdy mamy dużo materiałów, jest bardzo przydatna. Ja sam bardzo często z niej korzystam, a wy? Dajcie znać na dole, przypnę wam serducho.
Oraz ostatnią na dzisiaj zmianą to dwa bunkry, które są bardzo dobrze ukryte. Są to dokładnie te same dwa bunkry, które poprzednio znajdowały się w Płaczącej Puszczy oraz na Wyspie Zimowej. Aktualnie są one ukryte w krzakach na rogu mapy oraz pod wodą. Niestety nadal nie wiadomo, dlaczego właśnie one stoją na naszej mapie. Były one bardzo popularne kilka sezonów temu. Do tej pory jednak nic się z nimi nie stało i nie zapowiada się na coś nowego. Prawdopodobnie twórcy gry trolują nas. Dodatkowo w obecnym sezonie wszystkie krzaki, do których wskoczycie, amortyzują wasz upadek. Przykład macie teraz na ekranie. I to chyba wszystkie sekretne zmiany lub błędy w sezonie pierwszym. Dajcie znać w komentarzach, o których z tych pięciu rzeczy nie wiedzieliście. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to nie zapomnij wpisać mojego unikalnego kodu Miigao w sklepie Fortnite. Nie zapomnijcie również wpaść na mojego Instagrama, do którego znajdziecie link w opisie. A jeżeli ten materiał Ci się spodobał, to zostaw pod nim łapeczkę w górę. A ja już się z wami będę żegnał. Mam nadzieję, że mój film Ci się spodobał. Nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz suba z dzwoneczkiem. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Yo!